O nie, no, dobra. Wiem, że gówno na tym widać, ale to nic. Sorry, taki mamy klimat. A więc co to jest? Poczekajcie. Co to jest ta izomeria? Izomeria to ogólnie zjawisko, że występuje dwa lub większa liczba związków chemicznych o takim samym wzorze sumarycznym, a różnią się budową. Eee, wait. Bo wiecie, wzór sumaryczny to na przykład, nie wiem, tam C dwa H sześć, no nie? Wzór półstrukturalny to jest C H trzy, tego samego oczywiście C H trzy. Wzór strukturalny, kurna, nie widzicie tego. Wzór strukturalny ma teraz z kolei, o, to by było C, C, H, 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 H. Czajcie różnicę? No. Wzór sumaryczny, wzór, kurna, półstrukturalny, wzór pół, y, strukturalny. No i teraz tak. Wait. O, dobra. Nie, nie widać. O. A, wait. Dobra, powiedzmy, że tak. A teraz tak. Izomeria polega na tym, że oto, czyli wzór sumaryczny jest taki sam, ale dwie różne budowy. Akurat z tym, no to nie będzie czegoś takiego, ale ogólnie wzór sumaryczny jest taki sam, a są dwie budowy. Piesu! Już. Oczywiście tutaj podałam inny przykład, w sensie tutaj nie będzie tego, ale <laughs> zrozumcie mnie. Czyli różni się budową, na przykład o C dwa H sześć. To może być na przykład kobieta i mężczyzna. Ale mają taki sam wzór. Ale jest to kobieta i mężczyzna i różnią się budową. To tak jak, nie wiem, jest imię yy, Sam. I może być, nie wiem, Sam Smith, a może być Sam z Sam i Cat. Kobieta, mężczyzna, a mają to samo imię. Jak to możliwe? No to jest właśnie izomeria. Tak samo mają na imię, różna budowa. Taki sam wzór, różna budowa. No to lecimy dalej. Więc ta cała izomeria dzieli się na wiele typów, ale my póki co znamy tylko cztery, jeśli dobrze policzyłam. Tylko jaż, no mniejsza o to. Dobra, więc tak. Cztery, które znamy, to izomeria łańcuchowa, Izomeria e, położenia podstawnika. O, nie widzicie tego. Jest jeszcze mater. Miejsca wiązania, wiecie, czy jest tu to, czy tu. To później o tym będzie. I geometryczna, to napiszę z małej, czyli cis-trans. Ogólnie to należy do innej izomerii, w sensie stereoizomerii, ale to mniejsza o to. Tamte są konstytucyjne. Najpierw zajmiemy się tą oto izomerią łańcuchową, więc to na razie nie ma żadnego miejsca. Izomerią łańcuchową zajmiemy się w ten sposób, że przedstawimy instrukcję nazewnictwa alkanów, którą mamy w, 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 w zeszycie krok po kroku. Ogólnie to tak, izomeria, izomeria łańcuchowa polega na tym, że łańcuch se może iść o tak, prosto, wiecie, tu jest C, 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 C. Bardzo lubimy ten sklep, tak? Yy, czemu to jest takie ciemne? Dobra. A, walczę teraz z taśmą. Chyba coś zepsułam. No dobra. No to może być takie coś. Może być też takie C C C, wiecie. To jest zupełnie... Kurna, teraz to ja zwaliłam. To jest zupełnie tak jak ze sklepem. Sklep obuwniczy o wiadomej nazwie może być zbudowany w ten sposób, a może być zbudowany w ten sposób. A będzie miał cały czas ten sam, tą samą nazwę, tak jak tutaj ten ma C pięć, ileś tam H, coś tam. No i wzór ma ten sam, no firma ta sama, więc co jest nie tak? Otóż budowa nie jest taka sama. A co za tym idzie? Taką budowę yy, możemy mieć w Warszawie, a taką, nie wiem, w Krakowie. No i co teraz? Niby takie samo, a jednak nie zupełnie. O co w tym chodzi? Ano o to, że to może się różnić nieznacznie, ale może się różnić właściwościami. I tak jak na przykład, no, idę do tego samego sklepu w Warszawie i w Krakowie, to niby nie ma różnicy. No ale jednak jak, nie wiem, chcesz się zobaczyć z psiapsi yy, i umówicie się w sklepie w Warszawie, ale w sumie nie powiesz jej tego, że to w Warszawie, no bo co za różnica. I ona przyjdzie do Krakowa, bo tam ma bliżej.
To wtedy zobaczysz, co za różnica, jak będziecie w dwóch różnych miastach, no nie? No, więc to nie będzie fajne. Dlatego tak ważne jest to, żeby dobrze nazwać te izomery, tak jak ten jest, nie wiem, sklep w Warszawie, ten sklep w Krakowie, tak samo te izomery wszystkie mają swoje nazwy, że, i które zaraz poznamy dokładniej. A, i jeszcze, to nie jest to samo, czy to będzie o tak zapisane. W sensie chcę Wam pokazać, że to nadal się czymś różni. Czy o tak. Bo nawet jeśli i to, i to ma pięć węgli, to jest tak samo jak e, z dziewczynami w paczce. Wszystkich dziewczyn w paczce jest pięć. No i co z tego, czy stoją tak, czy tak? Teoretycznie nie ma żadnej różnicy, ale jeśli by na przykład chodziło o jakiś, nie wiem, atak albo o cokolwiek, yy, no to lepiej, żeby po tej stronie na przykład stała, nie wiem, ta najbardziej wysportowana. Pozdrawiam, wiadomą. Yy, jeśli, nie wiem, ma zaatakować yy, helikopter z ogniem, no to najlepiej, żeby tutaj stała ta, co potrafi, nie wiem, gasić pożary. A nie wiem, jeśli przyjedzie Mam Talent, no to lepiej, żeby tutaj stała ta, co gra na wiolonczeli albo umie tańczyć, czy cokolwiek, prawda? No. A cóż z tego, że tutaj stanie ta, co gasi pożary, jak ogień zaatakuje z tej strony i koniec. No to samo przecież. No ale jednak się czymś różni, no nie? Tutaj one zostaną uratowane, a tutaj spłoną razem ze wszystkimi. No i co? No i dupa. Właśnie dlatego przechodzimy do lekcji i, i nauczymy się poprawnie nazywać te głupoty. Kurna, sorry. Właśnie po to, żeby później nie było takich sytuacji.